W niedzielę 22 września świdniczanie znów okazali wielkie serce. W sali widowiskowej Centrum Kultury odbył się wyjątkowy koncert pod nazwą Świdniccy Muzycy dla Pawła. Był to koncert charytatywny, którego celem była zbiórka pieniędzy potrzebnych na leczenie i rehabilitację czteroletniego chłopca chorującego na porażenie mózgowe i epilepsję. Aby przybliżyć Państwu niezwykły klimat koncertu, prezentujemy fragmenty występów wszystkich artystów.
Gdy czasem nagle tracisz głowę, gdy wrzucasz luz i słyszysz zgrzyt, gdy sny cię męczą opiumowe, to jest to nowy życia hit. Nerwowa samba na dzień dobry i niespokojny rytm na sen. Obraca się jak ogon kobry, rozdygotany taniec ten.
Ziemia, którą mi dajesz, nie jest fikcją ani bajką. Wolność, którą mam w tobie, jest prawdziwa. Wszystkie góry na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę tobie. Będę tańczyć przed twoim tronem i oddam tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie zatrzyma mnie już. Nie jest fikcją ani bajką.
Idzie człowiek szarą drogą, uciekł zwierz, a pachnie trwogą, pospuszczały głowy drzewa, ptak oniemiał, wiatr nie śpiewa. A tu na poboczu miłość, czyżby siły jej ubyło? A tu w ludzkim sercu zima, trudny dla miłości klimat.
Jak, którędy, po co, gdzie? Miłość pyta, człowiek wie.
Sala widowiskowa wypełniona była po brzegi. Nie zabrakło wielu ciepłych słów skierowanych pod adresem Pawełka i jego najbliższych, którzy na zakończenie koncertu pojawili się na scenie i serdecznie dziękowali artystom, organizatorom oraz świdniczanom za okazaną pomoc i wsparcie.